Odcinek drugi. Manipulacja Pismem Świętym przez Towarzystwo Strażnica. Jak zmieniają Biblię i interpretację. Cześć! Dzisiaj zagłębimy się w coś naprawdę ważnego, w to, jak Towarzystwo Strażnica manipuluje Pismem Świętym, aby utrzymać kontrolę nad swoimi wyznawcami. Na początku mam do Ciebie pytanie, czy Chrystus ustanowił swoją naukę po to, aby ludzie bali się czytać Biblię, analizować jej teksty i samodzielnie dochodzić do prawdy? Pomyśl też, czy Chrystus chciał, abym nie decydował o mojej rodzinie, o moich własnych finansach, o tym, jak żyję, skoro Bóg dał mi wolność. W tym odcinku pokażę Ci przykłady manipulacji, które mogą Cię zaskoczyć. Zmiany w tekście Pisma Świętego. Towarzystwo Strażnica regularnie zmienia słowa, kolejność zdań i znaczenie fragmentów Biblii. Przykłady. Ewangelia według świętego Jana, rozdział 1, wersety 1 do 4. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało. W Biblii Strażnicy tekst brzmi podobnie, ale subtelna zmiana kolejności słów i Słowo było Bogiem powoduje, że Jezus jest przedstawiany bardziej jako stworzenie niż jako współistotny Bóg. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 28, wersety 9 do 10. W klasycznej Biblii czytamy, że uczniowie pokłonili się Jezusowi, a On przyjął ich uwielbienie. W Biblii Strażnicy fragmenty te interpretowane są w sposób, który minimalizuje boskość Jezusa i przedstawia go jedynie jako posłanego przez Boga. Pytanie do ciebie, czy Jezus, Syn Boży, zgodziłby się, aby jego boskość była ukrywana i reinterpretowana, żeby ludzie podporządkowali się władzy ludzkiej organizacji? Fałszywe przepowiednie i nowe światło. Strażnica regularnie zmienia interpretacje tekstów Biblii, aby pasowały do aktualnej doktryny. Kilka przykładów. 1914 początek końca świata. 1925 przewidywany koniec świata i zbawienie wybranych. 1975 szybkie nadejście Królestwa Bożego. Każda z tych przepowiedni okazała się fałszywa, a organizacja mówi, że to nowe światło od Boga. To klasyczny przykład manipulacji religijnej, zmiana tekstu lub interpretacji w celu utrzymania władzy. Pytanie do ciebie, czy Chrystus chciałby, abym żył w ciągłym strachu przed końcem świata, zamiast cieszyć się życiem, które Bóg mi dał. Interpretacja tytułów i boskości Jezusa. Strażnica manipuluje tytułami i znaczeniem słów. Greckie Kyrios tłumaczone jest w Biblii klasycznej jako Pan, co odnosi się do Boga. W Biblii Strażnicy czasem tłumaczone jest jako Jehowa, nawet jeśli odnosi się do Jezusa.
Efekt: Jezus przestaje być postrzegany jako pełny Bóg, a staje się stworzeniem, co osłabia prawdę o Jego boskości. Pytanie do Ciebie, czy Chrystus chciałby, aby Jego boskość była ukrywana i interpretowana w sposób korzystny dla władzy ludzkiej organizacji? Strach przed niezależnym myśleniem. Wierni uczą się, że jedynie strażnica ma rację. Każda próba samodzielnego myślenia jest postrzegana jako bunt przeciw Bogu. To prowadzi do całkowitego podporządkowania się organizacji, strachu przed wykluczeniem, izolacji od innych chrześcijan i źródeł prawdy. Pytanie do Ciebie, czy Chrystus nauczał, że mamy bać się myśleć i weryfikować Pismo Święte, czy raczej samodzielnie szukać prawdy? Podsumowanie odcinka numer 2. Dzisiaj pokazałem Ci, jak Towarzystwo Strażnica manipuluje tekstem Biblii, zmieniając słowa i kolejność zdań. Jak zmienia interpretację, aby ukryć boskość Jezusa. Jak fałszywe przepowiednie końca świata są prezentowane jako nowe światło. Jak organizacja tworzy strach przed samodzielnym myśleniem i niezależnością. Pytanie końcowe do Ciebie, czy chcesz wierzyć w Chrystusa, który daje wolność, miłość i prawdę, czy w instytucję, która manipuluje Pismem Świętym, by kontrolować ludzi?